Zastanawialiście się kiedyś, jak trudno byłoby przetrwać dwadzieścia pięć dni na świecie superflat wypełnionym lawą? Dziś zamierzam podjąć się właśnie tego wyzwania. Aby było ciekawiej, stworzyłem świat na wersji jeden siedemnaście jeden i przeniosłem go na jeden dziewiętnaście dwa, dzięki czemu mam dostęp do wszystkich struktur, nie tylko wiosek villagerów. Co uda mi się stworzyć dwadzieścia pięć dni i jak trudne to będzie, przekonacie się za chwilę. Jeżeli chcecie więcej wyzwań sto dni na moim kanale, zostawcie pod tym filmem dużo łapek, a nowe osoby zapraszam do subskrypcji kanału. Pomóżcie mi dobić tysiąc subów w tym roku. Lecimy z odcinkiem. Więc zaczynamy dzień pierwszy. Nie miałem czasu się nawet rozejrzeć, bo musiałem ratować wszystko, zanim się spali. Podbiegłem do pierwszego lepszego drewna i je skopałem. Zrobiłem crafting table i skraftowałem kilof oraz siekierę. Podbudowałem się i zabiłem golema. Zebranego żelaza skraftowałem wiaderko. Wziąłem wodę i zacząłem zalewać lawę wodą. Z pozostałości po domkach villagerów zebrałem łóżka. Przekonwertowałem mój drewniany kilof na kamienny oraz siekierę także na kamienną. W jednym ze zniszczonych domków postawiłem łóżka, po to by wieczorem villagerowie do niego poszli. Zebrałem hejbale i zabudowałem villagerów. Z rana dnia drugiego zobaczyłem, że moja zabudowa się pali, więc ją szybko ugasiłem. Zabiłem kolejnego golema oraz zalałem więcej terenu, tak abym się nie spalił przez przypadek. Rozebrałem też jeden z domków, bo terakota może być dobrym blokiem, bo się nie pali. Zebranej wcześniej terakoty obudowałem villagerów. Zniszczyłem farmę, bo mi się nie przyda, oraz postanowiłem zrobić moją bazę w kościele. Jest on z kamienia, więc się nie spali. Zabiłem kolejnego golema i rozebrałem parę domków, aby mieć surowce do budowy. Przeprowadziłem zwierzęta i zbudowałem im małą zagrodę z kobla. Oświetliłem trochę terenu i poszedłem spać. Dnia trzeciego rozebrałem kolejny domek villagera i zabiłem golema. Żelazo zawsze potrzebne. Skraftowałem żelazny kilof oraz cały armor. Ubrałem go i wyglądałem epicko. X D. Pod wieczór skonstruowałem portal do netheru i poszedłem spać. Rano dnia czwartego zrobiłem nieskończone źródełko wody oraz odpaliłem portal przy użyciu lawy i drewna. Odpalał się połowę dnia. Kiedy się odpalił, wszedłem do niego bez zastanowienia. Pojawiłem się w jakimś cave'ie. Postanowiłem się przekopać przez ścianę i znalazłem fortecę. Stwierdziłem, że wrócę tu później. Wróciłem do bazy i zbudowałem mur dookoła mojego domku. Dnia piątego rozebrałem kolejny domek villagera. Zniszczyłem pozostałość po farmie i zabiłem golema. Zasadziłem drzewa oraz zrobiłem żelazne przedmioty. Dzień szósty zacząłem od rozebrania odosobnionego domku. Zlokalizowałem kolejną wioskę, więc zmniejszyłem render distance i udałem się do niej. Ledwo podszedłem do wioski, to od razu zaczęła się palić. Zacząłem wszystko gasić oraz zbierać potrzebne rzeczy. W jednym z domków zwanym hotelem postawiłem wszystkie łóżka, by zablokować tam villagerów. Gdy zebrałem rzeczy z drugiej wioski, wróciłem do mojej i poszedłem spać. Rankiem dnia siódmego udałem się do Netheru zapolować na blazy. Zebrałem także netherworty. Po wydropieniu dziesięciu pałeczek wróciłem do domu. Dnia ósmego zacząłem tworzyć zagrodę dla zwierząt, bo mogą się przydać. Zasadziłem także drzewka pod domkiem, aby mieć drewno. Oswoiłem sobie konika i zrobiłem furtki do portalu, by koń tam nie wszedł. Zburzyłem zniszczony domek villagerów oraz skraftowałem dwa żelazne kilofy. Dnia dziewiątego rozpocząłem przerobienie miejsca, w którym są villagerowie. Zniszczyłem wcześniej postawione drewna i na nowo postawiłem im łóżka. Jednemu villagerowi dałem pracę, by móc w przyszłości zakupić sobie narzędzia. Wylewelowałem go troszkę, kupując kamienne łopaty. Udałem się do netheru pozbierać gravel i wydropiłem od razu dwa flinty. Ale fars. Z rana dnia dziesiątego Kolejnym dwóm villagerom nadałem pracę łuczarza. Potradowałem się z jednym, aby z- uzyskać emeraldy. Uzyskane emeraldy sprzedałem Toolsmithowi. Posiadane żelazo sprzedałem także Toolsmithowi i zakupiłem żelazną łopatę. Wziąłem mojego konia i pojechałem do drugiej wioski. W drugiej wiosce zebrałem dirta. Wróciłem, lecz na innym koniu, bo był szybszy, ale po tamtego wrócę. Obiecuję. Na dachu mojego domku zacząłem budować farmę jedzenia. Zasadziłem pszenicę i mała farma była gotowa. Dnia jedenastego poszedłem do Netheru i zacząłem budować się w drugą stronę od portalu. Po przekopaniu kilkudziesięciu netherracków zobaczyłem otwarty teren. Kawałek dalej zobaczyłem także drugą fortecę. Poszedłem na Crimson Forest, aby pozbierać trochę drewna do trade'ów z villagerami. Po zebraniu ponad trzech staków wróciłem do portalu. Następnego dnia przerobiłem całe zebrane drewno na deski, a deski na patyki. Poszedłem pohandlować z villagerami. Z uzyskanych emeraldów zakupiłem diamentową siekierę. To się nazywa upgrade, co nie? Od Fletchera kupiłem łuk, a od Toolsmitha drugą siekierę. Wytradowałem więcej emeraldów za patyki i kupiłem kolejną diamentową siekierę. Ulepszyłem mojego villagera i miał do sprzedaży kilo. Następnemu villagerowi dałem Blast Furnace, aby sprzedawał zbroję. Udałem się do Netheru pozbierać więcej drewna. Kawałek dalej znalazłem Bastion, Warp Forest oraz bazaltową deltę. Po zebraniu drewna wróciłem do domu i poszedłem spać. Dzień trzynasty rozpocząłem od tradingu z villagerami. Z zarobionych emeraldów zakupiłem diamentowy kilof. Postanowiłem znaleźć stronghold, więc rzuciłem okiem. Zacząłem rozlewać wodę i iść przed siebie. Dnia czternastego dalej szedłem przed siebie, rzucając oko. W pewnym momencie byłem już tak daleko, że dziwne było, iż nie widać strongholda. Użyłem więc freecama i zleciałem w dół i tak jak myślałem, Stronghold był pod lawą. Wyłączyłem freecama i poszedłem spać. Dnia piętnastego wróciłem do bazy i zamieniłem moją farmę pszenicy na farmę ziemniaków. Zebrane ziemniaki wrzuciłem do przepalania. Poszedłem do villagerów i zacząłem ulepszać armorera. Poszedłem do netheru pozbierać drewno. Po powrocie poszedłem spać. Dzień szesnasty rozpocząłem od zamienienia patyków na emeraldy. Wziąłem konia i pojechałem do drugiej wioski. Dałem lekterna villagerowi i poszedłem pozbierać enderperły do netheru. Po powrocie z netheru przerobiłem zebrane drewno na patyki i poszedłem się potradować. Zakupiłem biblioteczkę od villagera z drugiej wioski i wróciłem do mojej. Poszedłem do netheru potradować się z piglinem po potkę na Fire Resistance. Dropnął on butelkę wody, więc wystarczy, by stworzyć potkę na Fire Resistance. Dnia osiemnastego poszedłem do netheru po Magma Creama. Po wydropieniu dwóch wróciłem do bazy. Poszedłem do drugiej wioski, aby od alchemika zakupić redstone. Dodałem go do przygotowanej wcześniej potki na Fire Resistance i potkę miałem gotową. Dnia dziewiętnastego wziąłem mojego konia i pojechałem do miejsca, w którym jest Stronghold. Gdy byłem na miejscu, wypiłem potkę i wskoczyłem do lawy. Dzięki shaderom widziałem wszystko w lawie i mogłem bez problemu dopłynąć do Stronga. Wbiłem się do niego i znalazłem portal. Zrobiłem portal do Netheru i za pomocą drewna i lawy odpaliłem go. Kiedy się odpalił, wszedłem do niego i wróciłem do bazy. W bazie wziąłem ze skrzyni parę potrzebnych przedmiotów oraz rozmnożyłem ziemniaki i poszedłem spać. Rankiem dnia dwudziestego podczas walki z creeperami zobaczyłem, że moi villagerowie zostali zagryzieni i zabici przez zombie. Zebrałem trochę drewna i wrzuciłem część do smokera. Gdy ziemniaki się przepaliły, poszedłem do Netheru, a z Netheru do Stronga. W Strongholdzie odpaliłem portal i wszedłem do niego. Zrespiłem się kawałek od wyspy, więc podbudowałem się netherrackiem. Zacząłem niszczyć kryształy. Kiedy wszystkie były już zniszczone, wziąłem na pasek łóżka i czekałem na perch. Kiedy smok zaczął perczować, wsadziłem mu szybkie łóżka. Nie były niestety perfekcyjne. Strzelałem do smoka ze strzał i gdy zleciał, pokonałem go moim diamentowym mieczem. Zabrałem level i poszedłem do Endgate portalu. W End City zwiększyłem render distance i zacząłem się budować do najbliższej wyspy. Podczas zbierania endstone'a zobaczyłem pierwsze End City. Przy End City wykopałem endstone'a i podbudowałem się do statku. Zabiłem shulkera i wziąłem swoją pierwszą elytrę. Zebrałem także najpotrzebniejsze itemy i zacząłem lutować to End City. Wyniosłem parę fajnych itemów. W następnym End City zabiłem kolejnego shulkera i zyskałem kolejną elytrę oraz kolejne itemy. Dnia dwudziestego drugiego zacząłem wracać do domu. Kiedy byłem już przy portalu, zebrałem kilka endstone'ów, żeby się podbudować i wszedłem do portalu. Zebrałem jajo smoka i wskoczyłem do portalu. W domu odłożyłem zebrane przedmioty i skraftowałem bookshelfy. Postawiłem bookshelfy, a chwilę później enchanting table. Skraftowałem kowadło i postawiłem je. Połączyłem dwa hełmy ze sobą i poszedłem spać. Rankiem dnia dwudziestego trzeciego poleciałem do drugiej wioski. Chciałem sobie kupić lapis, lecz nie wystarczyło mi emeraldów. Połączyłem ze sobą trzy miecze i uzyskałem naprawdę potężny miecz. Poszedłem do netheru pozbierać drewno na budowę domu. Netherowe drewno się nie pali, więc będę w stu procentach bezpieczny i nic mi się nie spali. Zebrałem też trochę bazaltu i blackstone'a. Po zebraniu potrzebnych rzeczy wróciłem do domu i poszedłem spać. Dnia dwudziestego czwartego tylko i wyłącznie budowałem. Zbudowałem nawet ładnie wyglądający most oraz domek, w którym będę mieszkał. Kiedy wszystko ukończyłem, prezentowało się epicko. Dnia dwudziestego piątego dodałem do domku skrzynię oraz łóżko. Pozbierałem wyrośnięte drzewa i odsadziłem je. Kiedy słońce zaczęło zachodzić, ja zacząłem się kierować do domku. Wszedłem do niego i poszedłem spać. I tak oto przeżyłem dwadzieścia pięć dni na świecie Flatworld wypełnionym lawą. Jeżeli chcesz więcej tego typu odcinków, to koniecznie zostaw łapkę w górę oraz suba. Polecimy do tysiąca subów. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia już wkrótce. Pozdro!